Macie kąt sporty walki org, jest ze mną Hejter, siemanko.
Witam, witam.
Jak widać, świeże po walce.
Świeżutko, świeżuteńko. Jeszcze jestem nabuzowany, więc lepiej może troszeczkę dalej. <laughs> Oczywiście, że...
Druga walka.
Tak, druga walka zaraz będzie. W zasadzie już dwie miałem z tą samą osobą na ważeniu i w klatce.
No właśnie, na ważeniu prawie poddanie, teraz było poddanie.
Teraz było poddanie i to, i to w parterze.
I jak widzę, zielony pas judo.
Zielony pas musi być. Całym sercem za judo.
I trzeba przyznać, skończyłeś tą walkę w sposób, w który po twoim wywiadzie jednym ludzie twierdzili, że nie wiesz, co to ballacha. A jednak pokazałeś.
Śmierdzi trochę.
No, spocone ręce tak mają.
Tak, tak. Jak?
Że skończyłeś to w sposób, w który dużo osób twierdziło, że nie wiesz, co to jest ballacha tak naprawdę, a pokazałeś im, że nawet możesz skończyć walki w ten sposób.
Tak, ja już dzisiaj na 10 wywiadach mówiłem, że zrobiłem to po prostu dla rozgłosu, że nie wiem, co to jest i takie tam, żeby to po prostu wyglądało komicznie. I jak widać wyszło.
Czyli po prostu promocja walki.
Tak, tak.
Dobra, to tak twoim okiem, jak ta walka przebiegała, ponieważ tutaj Tomek powiedział, że była jakaś szarpanina pod klatką i przypadkowo się przewróciliście.
Nie, nie, to było zamierzone od razu, żeby sprowadzić to wszystko do parteru, bo w parterze wiedziałem, że go wykończę szybciutko.
No i właśnie z tą balachą tam kręciłeś, kręciłeś, w końcu wykręciłeś. Czy po prostu tak się dobrze bronił, czy czegoś tam nie dociągnąłeś na początku?
Nie, nie, on tak psychicznie był nastawiony na wygraną, że po prostu ja słyszałem, jak mu chrupie już w łokciu i on dalej twardo trzymał. Serducho ma duże.
Czyli mówisz, mental 100% zrobił.
Tak, zrobił, zrobił.
Tutaj też Tomek twierdzi, że gdyby walka była tylko w stójce, to spokojnie by cię pokonał.
No niekoniecznie też, bo miałem tam przewagę z kopami i też widziałem, że go już ta noga boli dosyć. A jeszcze tak pytanko takie, czy mógłbyś mi rozciąć to, bo
Ale to przytrzymaj mikrofon w takim razie. Możesz coś powiedzieć sobie jeszcze do widzów.
mogę ci powiedzieć, teraz właśnie mi rozcina rękę, tylko weź mi nie ten, blizny nie zrób.
Wiem. Nie, <laughs> ja się te...
Olej mnie nie skrzywdził, a ty mnie skrzywdzisz zaraz.
To może być jedyna kontuzja. Jezus.
Patrz, jakie tępe, naostrz, albo zębami.
<laughs> Nie no. Panie hejterze, co my tutaj?
Mi się wydaje, że... Ale idzie, ale idzie, ale idzie.
Ale przynajmniej porządnie zrobione.
Ale porządnie zrobione, tak, tak. To trzeba pogratulować.
Dobra. Mamy to.
Jest, jest. Możesz sobie wziąć.
Nie, to już...
Możesz sobie wziąć. Chcesz?
Nożyczki, dziękuję. Nie, nie.
Na pamiątkę.
Nie, dziękuję. To niech będzie twoja, będzie twoja pamiątka. Na licytację to wrzucimy.
Dobrze, dziękuję. Na licytację masz.
50 na 50. Ty wrzucaj, przecież ja nie mam żadnych fanów.
Ja wrzucę do śmietnika.
Co? <laughs> No to jak licytacja ze śmietnika?
Nie, myślałem, że tobie może się przyda.
Nie, dobra.
<laughs> Majtki sobie wsadzę, będzie większe tam co nieco.
To musimy kamerę dać niżej. I puścić to po 22.
Albo na inną platformę.
<laughs> Czyli mówisz, hejter, przygoda z Fame MMA, teraz gdzie indziej się będziemy widzieć.
Może i tam też jakieś parter na innej platformie można zrobić. <laughs>
I też będziesz zielony pas.
W sumie Green Belt to taki całkiem dobry pseudonim.
Tam już będzie guma tylko. Przeźroczysta, a nie zielony pas. <laughs> Ten wywiad szedł na boczny tor, może wróćmy do Fame MMA. <laughs>
Dobra, właśnie, wracamy. Co dalej? Czy planujesz jakąś dłuższą przygodę, czy po tej walce po prostu były to jakieś tam animozje między wami i kończymy?
Znaczy, wydaje mi się, że jeżeli wygrałem, to będę coś tam kombinował, nie?
Rewanż, czy coś chcesz iść dalej?
Nie, rewanżu już nie, bo jeżeli jest wygrana i to tak w takim szybkim momencie, no to wydaje mi się, że rewanż jest niepotrzebny.
Tak o Tomku się wypowiadałeś dość ciepło, przynajmniej teraz, że metal u niego zagrał, czy to jest koniec waszego konfliktu, że już to wyjaśniliście sobie w klatce i wszystko jest teraz spoko.
Tak, nawet pójdę z nim na piwo po tym wszystkim.
No, to się bardzo cieszę. Dzięki wielkie, był ze mną Hejter.
Dziękuję uprzejmie.